Hej wszystkim, z tej strony Monika Rajska i zapraszam Was na krótką, trochę późną, ale jednak aktualizację, ponieważ z taką, z takim ciekawostką chcę dzisiaj do Was przyjść bardziej, na co warto zwrócić uwagę w, w nadchodzących dniach. I myślę, że to też może wyjaśnić parę tematów związanych właśnie z tym rozdzielaniem, rozspójnianiem i tak dalej, bo w ostatnim tygodniu dużo się działo, mieliśmy dosyć silny węzeł. Ja co prawda byłam bardzo zajęta, w związku z tym nie za bardzo właściwie, no właśnie, mi się tak czas ułożył, że pomimo moich szczerych chęci nagrania aktualizacji nie, da, nie udało mi się w tym tygodniu jej nagrać wcześniej, no więc dopiero gdzieś tam w tej chwili yy, i tak późnymi godzinami gdzieś mi się udało usiąść dla Was. No i teraz, no właśnie, chociażby to, że właśnie ten tydzień był taki mocno, mocno napięty, dużo napięć było, bo dosyć taki duży węzeł, on oczywiście był związany z księżycem, bo to była jakaś taka wyjątkowa pełnia, przynajmniej według astrologów, a jak wiecie, że ja ciągle gdzieś tam tą astrologię lubię i gdzieś tam cały czas się nią interesuję i badam, więc wiem o tym, że rzeczywiście ten, ta, ta pełnia księżyca w tym tygodniu nie była taka łatwa dla wielu i też właśnie dotyczyła dużo różnych, wielu różnych sytuacji. Teraz jak takie, jak takie zjawiska na nas wpływają? No oczywiście nie na wszystkich, ponieważ tak jak to bywa z każdym procesem, im bardziej jesteśmy w, w tym, z tym procesem zintegrowani, po prostu gdzieś tam pewni, każdy z nas ma swój kształt ewolucyjny i każdy ma swój etap procesów i każdy ma swój temat. I tak jak Wam już kilkukrotnie mówiłam, ale w tym wypadku warto to przypomnieć, że niektóre procesy będą bardziej odczuwalne przez istoty, które są bardziej jakby z kształtem przypominające ten proces. Więc to nie jest tak, że na przykład niektórzy z Was czasami piszą w komentarzach, że a, bo mnie to w ogóle się tam, u mnie się nic nie dzieje, u mnie się nic nie zmienia. Ktoś inny pisze za to, że idealnie, dokładnie tak jak to mówię, to się u Was w życiu dzieje. Dlaczego tak jest? Dlatego, że właśnie część z Was, albo no właśnie, przy okazji, przy okazji astrologii, yy, że właśnie są jakieś takie generalne, globalne układy typu pełnie, nowie i tak dalej. Powiedzmy, że Księżyc co dwa tygodnie robi jakąś swoją, yy, jakąś swoją sytuację i nie każdą sytuację yy, wszyscy odbieramy. Oczywiście, że tak, bo byśmy chyba oszaleli, ale zdarzają się czy nowie, czy pełnie, czy jakieś inne konfiguracje potencjałów w kosmosie, czyli właśnie układzie słonecznym, ustawienia tych planet w stosunku do nas, które się bardziej lub mniej odbijają na pojedynczych osobach. No i właśnie, Księżyc akurat jest taką planetą, ja na niego mówię Słońce Złodziei, ponieważ on podkreśla emocje, których tak właściwie nakręca nas we, nas we własnej iluzji. Ja już o tym wspominałam wcześniej, na wcześniejszych aktualizacjach, zresztą na prognozach i wielokrotnie mówiłam o tych iluzjach, że ten rok trochę, trochę będziemy tak akceptować tą iluzję, powiedziałabym. Nawet ona się momentami nam przyda, nawet momentami będzie będzie potrzebna, żeby coś zobaczyć. Dlaczego w takim, w takim stanie funkcjonujesz, do czego Cię to ma skłonić, czy na przykład tak zwane rozmyślania, tak się potocznie na to mówi, trochę z języka angielskiego overthinking, czyli takie przemyśliwanie na wszystkie możliwe sposoby, takie przeinterpretowywanie sytuacji i, i wprowadzanie się w błąd bardzo skutecznie często. Potrafimy, właśnie to był taki te, tydzień dosyć dużych przeinterpretowań, nakręcań się emocjonalnych ze względu na powymyślane scenariusze, które, które gdzieś tam wprowadza, mało tego, że sobie to była jakaś sytuacja, oczywiście, że tak, jakieś takie sytuacje, które nawet niekoniecznie miały wspólne, nic, cokolwiek wspólnego z tym, co się faktycznie y, dzieje, ale powiedzmy mieliśmy jakąś sytuację, jakiś temat, który, który nie był przez nas do końca rozumiany, czy, czy, czy jakąś taką zaczęliśmy sobie wtedy wymyślać interpretację do tej sytuacji, która nam wytworzyła scenariusz, w który weszliśmy i w tym tygodniu właśnie taka tendencja, mogliśmy, mogliśmy się sami dać wpuścić przez swój własny umysł w maliny, więc na to należy też zwracać uwagę i zawsze sobie przypominać takie zdanie. Ja jako człowiek należący do ludzi, którzy bardzo analizują wszystko dookoła, więc jak czegoś nie jestem pewna, a właściwie takich filozofii, które nadinterpretacji jakichś wydarzeń, sytuacji może być wiele w moim wypadku, jak w każdym zresztą wypadku, też są różne sytuacje, które ja potrafię sobie przeinterpretować. No i właśnie te sytuacje mogą nas doprowadzać do jakiegoś takiego totalnie błędnego scenariusza i dlatego właśnie w tym tygodniu tego było sporo. No ale zawsze sobie zadajemy na koniec pytanie, przynajmniej ja sobie to zadaję to pytanie, czy aby na pewno mam rację. No i tutaj y, oczywiście wszystkie moje akurat y, gdzieś tam nadinterpretacje zostały w przeciągu kilku minut dosłownie wy, wyczyszczone, więc mnie akurat w tym tygodniu to bardzo delikatnie y, raczej spotkało, czy może dotknęło to tylko problemu nadinterpretacji, natomiast ja wiem, że, y, no bo z Wami rozmawiam codziennie, więc wiem, że tutaj też było bardzo wiele tych sytuacji na dużo większą skalę. Więc tutaj ta nadinterpretacja i na nasza umiejętność dorabiania historii, do, do tworzenia sobie różnych wariantów, które są kompletnie niespójne z rzeczywistością. Dlaczego tak się dzieje? Dlatego, że umysł sobie musi dorobić informację, on sobie musi ją do, dopisać, dotworzyć, dokształcić po to, żeby no, mieć jakieś zdanie na jakiś temat. No więc bardzo dużo naszych przekonań y, właściwie są lekko inspirowane faktami zewnętrznymi, natomiast większość to są spekulacje umysłu, wyciągnięte wnioski, które właściwie się nijak mają do rzeczywistości. Tutaj jest jeden temat, który chciałam właśnie Wam przedstawić, to jest ten, ta nadinterpretacja, która właśnie nam powoduje tworzenie przekonań. Ale jak rozpoznać prawdziwe przekonanie, które rzeczywiście, za które warto walczyć, a które przekonanie są takie bardziej zasłyszane czy wymyślone przez umysł w sposób indywidualny, to tu jest ta różnica, że właśnie to, za co walczymy, wynika z tej czakry serca, z tego trzeciego poziomu. To będzie coś, co sami zbadaliśmy, co nie jest przeintelektualizowane, co nie jest przeinterpretowane, co nie jest informacją zasłyszaną z zewnątrz, tylko jest przez nas sprawdzona osobiście, poparta własnymi prywatnymi wnioskami. To są sytuacje, to są treści, to są przekonania, które nam wyrosły na czymś, co żeśmy sami przeżyli, o które warto walczyć i to są te nasze. Natomiast cała reszta, ja nie wiem, może tak jest, może tak nie jest, ale ja mam tutaj swoje, bo ja przeczytałam, bo ja wiem, to to już jest, to już jest z zewnątrz, tutaj się należy, jeżeli nie mamy jakiegoś realnego poparcia dla danej sytuacji, nie, nie szłabym w tą stronę, czyli nie, nie interpretowałabym tego tak, żeby zatem gdzieś tam móc gdzieś te opinie wyrażać w taki sposób bardzo, bardzo konkretny, raczej nie. No więc dobrze, ale w tym tygodniu y, również było ważne to rozdzielenie i to uspójnienie, ponieważ oczywiście te procesy cały czas trwają, one, ale taka podstawowa funkcja tego procesu, słuchajcie, warto zwrócić uwagę, po rozdzieleniu z czymś, z kimś lub z jakąś sytuacją, warto zwrócić uwagę na okoliczności, jeżeli dana treść, dana sytuacja jest sama, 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 o, może tak, samodzielna, samotna w danej sytuacji, czyli rozdzieliliśmy coś ze sobą i to jest pojedyncze. Czyli na przykład, no nie wiem, mogliśmy się poprzez to rozdzielenie, odrzuciliśmy jakąś treść siebie. A potem się okazuje, że ta treść jest osobna, ona sobie tak lata jak taki wolny elektron, ale ona jak gdyby ta umiejętność na przykład, w momencie, kiedy jest tylko ona wykorzystywana, ta jedna, bez żadnego, żadnego opisu dookoła, bez żadnego otoczenia, bez towarzystwa innych treści, bez towarzystwa innych informacji, ona może być bardzo przydatna, tylko dlatego, że jest samodzielna, że jest sama, że ona nie ma zespołu treści naokoło, że ona nie jest otoczona przekonaniami, jakimiś konfiguracjami innych programów. To jest istotne. I właśnie to teraz warto zobaczyć, czyli rozpuszczamy wszystkie stare treści, niech one się właśnie tak poukładają trochę samotnie, gdzieś tam pojedynczo. I w momencie, kiedy macie wątpliwości co do czegoś, czy coś jest ok, w momencie, kiedy to zostawiamy samo sobie, czy to jest do odrzucenia, tutaj się wahacie, jeszcze nie wiecie, czy coś jest do odrzucenia całkowicie, czy jednak gdzieś jeszcze te treści warto wstrzymać się z daną decyzją i tak dalej. Jeżeli tą treść puszczacie i ona jest sama, i w momencie, kiedy nagle się okazuje, że ona w pojedynkę to w ogóle bardzo fajnie działa, to to nie jest treść do usunięcia, czy jakaś czy może program bardziej, ponieważ my usuwamy programy, treści nie możemy usunąć. One są i one mają być. Oczywiście, że mają być, one mają rosnąć, one mają podnosić nam poziom świadomości, one nam są wszystkie potrzebne. Niepotrzebne są nam błędne konfiguracje, właśnie na przykład w oparciu o przekonania. Więc jeżeli rozspójnimy przekonania, rozmontujemy te stare schematy, stare przekonania, lęki i tak dalej, rozłożymy to na kawałki, gdzieś tam będą te nieciągłości i tak dalej, wiadomo, że tak, ale w momencie, kiedy dana treść będzie sama, może się okazać po prostu, że ona była po prostu w złym miejscu, ale ona przestawiona, przestawiona w inne miejsce może działać znacznie, znacznie lepiej. Więc właśnie o to tu chodzi i, yy, i to warto naprawdę tą perspektywę i kontekst pojedynczych treści po prostu zmienić, czyli jeżeli coś nie działa całkowicie, to rzeczywiście jest do usunięcia, ale jeżeli to coś działa tylko w konkretnych sytuacjach, to należy to przekonfigurować w taki sposób, żeby to mogło sobie funkcjonować tylko w tych konkretnych sytuacjach. Dla przykładu, bo wiem, że Wy je lubicie, te moje przykłady, możemy mieć na przykład narzędzie jakieś, które, no proszę bardzo, możemy mieć młotek, tak? Weźmy sobie młotek. Młotek jako narzędzie do wbijania gwoździ w ścianę, no jest najlepszym, jakie można znaleźć. Tak jak gdyby gdzieś pod ręką. Natomiast młotkiem raczej ciężko się, nie wiem, może jeść zupę, raczej się nie napisze nic młotkiem na kartce i tak dalej, i tak dalej. Jeżeli próbujemy młotkiem pisać ka- na kartce, czy jeżeli próbujemy, no nie wiem, coś nabrać tym młotkiem, tą zupę, no to y, będziemy nie lubić tego młotka, bo on nam nie będzie działał. Czyli jak gdyby zrozumienie tego zasobu, czym jest funkcja danej treści, jest w tym momencie podstawą, fundamentem, ponieważ ta funkcja nadaje sensu, tylko my musimy zrozumieć sens. Jeżeli mamy inne narzędzia do wyboru, na przykład do jedzenia zupy, no to y, oczywiście w tym wypadku łyżka, ale na przykład my odrzucamy tą łyżkę z jakiegoś powodu, dlatego że ktoś nam coś powiedział na temat tego narzędzia, że ono nie działa, że ono jest wadliwe, że ono jest, y, niekoniecznie będzie dobrze działało. To generalnie, wiecie, oczywiście to są symbole, którymi ja się teraz poruszam, może takie głupie przykłady, ale one też y, oznaczają w ogóle zmianę tego podejścia. Ja uważam, że to jest dzisiaj na ten piątkowo-walentynkowy wieczór, co, co wiem, że część z Was gdzieś tam pewnie spędza, spędza wieczór w, w jakimś takim towarzystwie miłym, więc, więc tutaj spodziewam się, że raczej może gdzieś tam w weekend będziecie się, co po niektórzy, tą aktualizację oglądać, ale to nie o to chodzi. W każdym razie, jeżeli ktoś Wam gdzieś coś powiedział na temat łyżki, że jest złym narzędziem, że właściwie do niczego nie służy, że jest tępa, że ani Ty mnie nie, nie napiszesz, ani nie wiadomo, no Ale się okazuje, że jeżeli zrozumiesz funkcjonalność tej łyżki, to się okaże najlepszym narzędziem do jedzenia zupy, zdecydowanie lepszym niż młotek. Może taki śmieszny ten przykład dzisiaj, ale taki, taki piątek, taki wieczór, taki mi, taki, po takim tygodniu to już tylko takie porównania gdzieś tam mi <laughs> zostały. Więc słuchajcie, yy, warto przepuścić, roz, rozmontowując schemat, rozmontowując program, który jest, który się nazywa właśnie, że to jest rozdzielenie. Rozdzielamy te programy wewnętrzne od siebie po to, żeby zobaczyć, jak one będą sobie radzić w innej konfiguracji. Na początek one muszą sobie zacząć zawsze radzić same, bo wtedy dopiero poznajemy prawdziwą funkcjonalność, czyli odłóż ten młotek, odłóż tą łyżkę i spójrz się na to poza wszystkimi absolutnie przekonaniami, poza wszelką opinią, którą słyszałaś, słyszałeś na zewnątrz, na ten temat. W tym momencie tak sama wymyśl, sam wymyśl, do czego może służyć takie narzędzie, jak w kształcie młotka czy w kształcie łyżki. Co Ci do głowy przychodzi, patrząc się na to narzędzie? Oczywiście w ten sposób podchodzimy do własnych treści, do własnych lęków. Czego dotyczy ten lęk? Masz go zrozumieć, nie tylko go czuć, czego on dotyczy, o czym on jest, przed czym Cię przestrzega, przed czym Cię blokuje, dlaczego tutaj, jaki to ma sens, bo jeżeli nie ma to sensu i Twój umysł o tym wie, że to nie ma sensu i w tym momencie sobie tu uświadomisz, że to nie ma sensu, to albo przestawisz to w inne miejsce, czyli tak jak tą łyżkę włożysz do, do, do miski z zupą, a, a młotek włożysz do skrzynki z narzędziami, yy, i będą działały poprawnie obydwa, albo nie. Albo będziesz dalej się upierać nad tym, że ta łyżka jest do kitu, bo ktoś Ci tak powiedział, lub coś gdzieś przeczytałeś, przeczytałaś, yy, a młotek będzie nadal no, gdzieś tutaj istniał w sytuacji nabierania zupy. Słuchajcie, tyle na dzisiaj właściwie, dlatego że to chciałam taką krótką, ale myślę, że istotną, tak trochę do własnych przemyśleń aktualizację, gdzie, gdzie sobie coś możemy sami do tego, myślę, że ta informacja to może to jest banalne dla wielu, ale ja uważam, że warto mimo to zrobić taką syntezę tej treści, przyjrzeć się temu i zostać trochę samemu w tym, tym samym, tym samym sobie też nadać właśnie nowej wartości tym treściom, bo w momencie, kiedy sobie uświadamiamy, że ta łyżka to jest naprawdę fajne narzędzie do jedzenia zupy, to w tym momencie ta łyżka ma swoją wartość, której już nie da się zaprzeczyć. Ona się potem może okazać też również skuteczna do nabierania w ogóle wody, do czegoś wlewania i tak dalej. Także poznając funkcję, samodzielną funkcję treści, dajemy możliwość rozwoju tej treści w sposób prawidłowy.
a również podnosimy też jej poziom rozwoju, poziom ewolucyjny tej treści. Pamiętajmy, że to rozdzielenie to polega na rozdzielenie starych schematów, starych programów i nadaniu temu jeszcze raz nowej wibracji, nowego funkcjonowania, nowej funkcji prawidłowej, jak najbardziej prawidłowej funkcji. Słuchajcie, tyle na dzisiaj. Życzę Wam udanego, fajnego weekendu. Mam nadzieję, że y, może mi się uda dużo szybciej coś teraz już nagrać, y, może przy, gdzieś nawet i w niedzielę lub w poniedziałek. Trzymajcie się zatem i miłych, miłego piątku. Hej, hej!